Teatr radiowy Wspólnoty Sursum Corda przedstawia słuchowisko według scenariusza Marcina Kobierskiego pod tytułem Jonasz. Kim ja jestem? Jakie jest moje prawdziwe imię? Jonatan, Joachim, Jonis, Jonasz. Tak. Jonasz.
Idź do Niniwy. Nieprawość jej dotarła przed moje oblicze. Upomnij ją.
Uciec przed Panem? Daleko od Pana. Niniwa? Tarszisz?
Uciec przed Panem?
Uciec przed Panem?
Uciec przed Panem?
Uciec przed Panem?
Uciec przed Panem. Daleko od Pana.
Uciec Przed Panem?
Uciec przed Panem. Daleko, od Pana.
Daleko od
Daleko od Pana. Uciec przed Panem.
Daleko od Pana.
Daleko od Pana. Daleko,
Daleko od Pana?
Daleko od Pana.
Daleko od Pana.
Niniwa?
Niniwa.
Niniwa?
Tarszisz.
Niniwa?
Tarszisz. Tarszisz. Niniwa.
Tarszisz?
Niniwa.
Tarszisz.
Niniwa.
Tarszisz.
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 Tarszisz. Tarszisz.
Tarszisz.
Tarszisz.
Yy,
do Tarszisz?
Tarszisz! Zacny dzień dziś do podróży!
Tafla płaska jak w kałuży. Na niebie chmurki ani jednej. Nie będzie żadnej burzy wrednej. Do wioseł, gamonie! I ja! I ja! I ja! I ja! I ja! I ja! I ja!
Gwałtowny wiatr!
Wielka burza!
Okrętowi grozi rozbicie.
Jonaszu, Jonaszu!
Coś, co, co się dzieje?
Dlaczego ty śpisz?
Wstań! Wołaj do Boga Twego! Może wspomni Bóg na nas i nie zginiemy!
Chodźmy, rzućmy losy, a zobaczymy, przez kogo to nieszczęście na nas spadło.
Los padł na Jonasza.
Z jakiego powodu ta klęska przyszła do nas?
Jaki jest twój zawód?
Skąd pochodzisz?
Jaki jest twój kraj?
Z którego jesteś narodu?
Jestem Hebrajczykiem i czczę Pana, Boga nieba, który stworzył morze i ląd. Ja, ja uciekam przed Panem.
Dlaczego to uczyniłeś?
Co powinniśmy ci uczynić, aby morze przestało się burzyć?
Weźcie mnie i rzućcie w morze, a przestaną się burzyć wody. To z mojego powodu tak wielka burza.
O Panie, prosimy, nie dozwól nam zginąć ze względu na życie tego człowieka.
Nie obciążaj nas odpowiedzialnością za krew niewinną.
Ty jesteś Pan. Jak ci się podoba, tak czynisz.
I zesłałem wielką rybę, aby połknęła Jonasza.
I był Jonasz we wnętrznościach ryby.
Trzy dni i trzy noce.
Rzuciłeś mnie na głębie, we wnętrze morza i nurt mnie ogarnął. Wygnany daleko od oczu Twoich. Panie, Panie, mój Boże, spełnię to, co ślubowałem.
Dałem nakaz rybie, a ta wyrzuciła Jonasza na ląd.
Z głębokości Szeolu wzywałem pomocy, a Ty, a Ty usłyszałeś mój głos, gdy gasło we mnie życie. Wspomniałem na Pana, a modlitwa moja dotarła do Ciebie.
Jonaszu, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam.
Posłuchajcie mnie wszyscy. Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. Słyszycie mnie? Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. Słuchajcie! Niniwa zostanie zburzona.
Ludzie i zwierzęta, bydło i trzoda, niech nic nie jedzą, niech się nie pasą i wody nie piją.
Niech obloką się w wory ludzie i zwierzęta. Niech żarliwie wołają do Boga. Niech każdy odwróci się od swego złego postępowania i od nieprawości, którą popełnia swoimi rękami.
Kto wie, może się odwróci i ulituje Bóg. Odstąpi od zapalczywości swego gniewu, a nie zginiemy.
I ulitowałem się nad niedolą, którą postanowiłem na nich sprowadzić, i nie zesłałem jej.
Nie spodobało się to Jonaszowi i oburzył się.
<laughs> Proszę cię, panie, czy nie to właśnie miałem na myśli, będąc jeszcze w moim kraju? Dlatego postanowiłem uciec do Tarszisz, bo wiem, żeś ty jest Bóg łagodny i miłosierny, cierpliwy i pełen łaskawości, litujący się nad tą niedolą. Teraz, Panie, zabierz, proszę, duszę moją ode mnie, bowiem lepsza dla mnie śmierć niż życie.
Czy uważasz, że słusznie jesteś oburzony?
Jonasz wyszedł z miasta.
Jonasz wyszedł z miasta i zatrzymał się po stronie wschodniej.
Zatrzymał się po jego stronie wschodniej.
I zatrzymał się po stronie wschodniej.
Tam uczynił sobie szałas i usiadł w cieniu, aby widzieć, co się będzie działo w mieście.
I tam uczynił sobie szałas. I usiadł w cieniu, aby widzieć, co się będzie działo w mieście.
Jonasz wyszedł z miasta. Zatrzymał się po jego stronie wschodniej.
Jonasz wyszedł z miasta?
Tam uczynił sobie szałas i usiadł w cieniu, aby wiedzieć, co się będzie działo w mieście.
Zatrzymał się po jego stronie wschodniej. Tam uczynił sobie szałas i usiadł w cieniu, aby widzieć, co się będzie działo w
Jonasz wyszedł z miasta.
Jonasz wyszedł z
mieście.
Zatrzymał się po jego stronie wschodniej i usiadł w cieniu.
miasta. Zatrzymał się po jego stronie wschodniej.
Tam uczynił sobie szałas, aby widzieć, co się
Tam uczynił
Jonasz
będzie działo w mieście.
sobie szałas
wyszedł z miasta. Zatrzymał się po jego stronie
i usiadł w cieniu,
Uczynił sobie szałas.
wschodniej, aby widzieć, co się będzie działo w mieście.
aby widzieć, co się będzie działo w mieście.
A Pan Bóg sprawił, że krzew rycynusowy wyrósł nad Jonaszem po to, by cień był nad jego głową i żeby mu ująć jego goryczy.
Ale z nastaniem brzasku dnia następnego Bóg zesłał robaczka, aby uszkodził krzew, tak iż usechł.
A potem, gdy słońce wzeszło, zesłałem gorący wschodni wiatr. Słońce prażyło Jonasza w głowę tak, że ten osłabł.
A lepiej dla mnie umrzeć, aniżeli żyć.
Czy słusznie oburzasz się z powodu tego krzewu?
Słusznie. Gniewam się śmiertelnie.
Tobie żal krzewu, którego nie uprawiałeś i nie wyhodowałeś, który w nocy wyrósł i w nocy zginął. A czy ja nie powinienem mieć litości nad Niniwą?
Jonaszu, Jonaszu, Jonaszu!
O! Tata! Słuchowisko zainspirowane Księgą Jonasza zrealizowała Diakonia Teatralna Wspólnoty Sursum Corda w Krakowie.